Hej, hej, hej. Chciałbym tylko przedstawić Wam krótki filmik opisujący, w jaki sposób dewastatorzy zajęli pierwsze miejsce w międzynarodowym turnieju sojuszy, który rozpoczął się w tamtym roku, no i który 2 dni temu się zakończył zwycięstwem dewastatorów. Na drugim miejscu Ameryka Arwache i na trzecim miejscu Polska Armia Tytanów. Więc wrzuciłem to, co napisali na kanale, na którym cała komunikacja szła turniejowa. Przerzuciłem to do tłumacza Google, więc można się śmiać z tego, co Wam będę czytał, bo nie chce mi się tutaj tego analizować i tłumaczyć na piechotę. Wolałem po prostu mieć to szybko przetłumaczone, żeby Wam to przekazać, bo to ten materiał będzie interesujący tak naprawdę dla tych, którzy grali w tym turnieju, grają sparingi, tak. Więc biorę się do czytania. Mecz. Dewastatorzy dostali bardzo odizolowane kraje. USA, Wielką Brytanię, Szwecję, Turcję i Niemcy. A przeciwnik, Ameryka Arwache, dostał Francję, Włochy, Hiszpanię, Jugosławię i Rosję. Wydawało się, że AE ma przewagę. AE przeniosło wszystkich swoich żołnierzy do Niemiec i poszło w ciężką artylerię, ponieważ zauważyli, że dewastatorzy nie mają infrastruktury i idą pełną siłą w powietrze, z wyjątkiem Niemiec, którzy tworzyli czołgi. Jednak USA i Wielka Brytania wylądowały w 60 jednostek, tak, robiły tylko piechotę, nic innego, nawet tworzyły milicję. Ustawiliśmy szpiegów Wielkiej Brytanii, ale niezależnie od zmian, jakie Bytro dokonało w ostatniej aktualizacji, szpiedzy pracują teraz trochę inaczej lub ktoś W AE popełnił błąd. Bez względu na to, co się stało, nie otrzymaliśmy informacji o mapie Wielkiej Brytanii, więc nie widzieliśmy lądowania Wielkiej Brytanii 30 żołnierzami w północno-wschodniej Francji, dopóki nie było za późno. Hiszpania była bardzo rozpowszechniona i produkowała okręty podwodne, a nie czołgi i artylerię, więc w czwartym dniu była bardzo słaba, aby powitać ogromne 60 wrogich jednostek wroga atakujących naszą flankę po drugiej stronie pola. Dla każdego, kto zagrał na mapie 10 graczy na drodze do wojny, będzie wiedział, że 60 jednostek w czwartym dniu jest potężną armią dla tej mapy. Ogromna armia. Więc wygrali prawie natychmiast. I teraz z drugiej strony opinia. Dewastatorzy mieli ogromny start w powietrze, czyli produkowali samoloty. A tymczasem w Niemczech, ponieważ zaoszczędzili ogromne ilości zasobów, nie inwestując w żadną infrastrukturę, z wyjątkiem Niemiec, dali Niemcom całą swoją stal i mieli żelazną kurtynę na poziomie trzeciego poziomu fortów. Wirtualna ściana. Ponieważ Francja była teraz zagrożona przez wrogie lądowanie, jeden punkt ataku przez Rotterdam został odcięty nie przez stalowe forty, ale przez czystą siłę ich armii. Następnie wybrali to, co zostało, samolotami, a Niemcy pompowały czołg za czołgiem, tak jak Turcja. Turcja grała bardzo dobrze i zdołała uciszyć Jugosławię, a nawet najechała Rosję. Turcja faktycznie była tak dobra, że ominęła Jugo i wylądowała w 10 i 5 czołgów piechoty we Włoszech w szóstym dniu. Rozwiązaniem dla nas, mając na uwadze, że powinniśmy byli ujawnić armię Wielkiej Brytanii, było dla Hiszpanii iść w czołgi i powietrze, a nie w łodzie. Jednak było już za późno na zmianę tego kierunku. AE miał wybór na początku. Idziemy w powietrze i czołgi i mamy bardzo długą grę, może 14 dni, albo jedziemy bez powietrza, tylko myśliwce do obrony i atak ciężki z artylerią, by zabrać Niemcy, a po niej mieć łatwą grę do końca. Dewastatorzy, jak sądzę, chcieli też szybkiej gry, ale byli sprytni i wysłali wszystkich swoich ludzi do Francji i poszli na 100% w powietrze. Więc oboje graliśmy do góry nogami, a dewastatorzy weszli na szczyt.
No i to byłoby taka krótka relacja z tłumaczenia googlowego, jaką przekazali Dewastatorzy i Ameryka Erwache o meczu o pierwsze miejsce w pierwszym międzynarodowym turnieju sojuszy zorganizowanym przez Lorda Twardego. Dzięki, do następnego.